Dzień dobry, szczęść Boże, wszystkich witam. Ten poniedziałkowy ranek, jeszcze ranek. Dzisiaj u mnie mm, na tapecie, może nie na tapecie, jak to brzmi, ale dzisiaj u mnie mm, z Pisma Świętego pierwszy list do Koryntian, rozdział szesnasty, jeden do dwudziestu czterech. Gdzieś tam ten święty Paweł się mi tak e, przypomina i otwieram, otwieram tak sobie, tak? I patrzę, że już jest taki bardzo pokreślony. Więc no już któryś raz czytam ten fragment. Mm. Ja bardzo lubię listy świętego Pawła, już to chyba mówiłam. E, wczoraj, przedwczoraj w ogóle e, byłam na ślubie, na weselu swojej siostrzenicy i również przez cały ten czas gdzieś tam w głowie miałam hymn o miłości świętego Pawła i to już w ogóle jak weszliśmy do kościoła świętego Mikołaja w Piescu, to ksiądz na kazaniu też nawiązał do hymnu o miłości, do cudów w Kanie Galilejskiej i w ogóle, w ogóle kazanie było bardzo, bardzo fajne. Potem jak weszliśmy na salę, najpierw przykuł uwagę moją taki duży, piękny, LEDowy napis nad stołem młodej pary z wyrazem miłość. I to takie, myślę, no nie spotkałam jeszcze się z tym, żeby już na wielu ślubach byłam. Zazwyczaj jest jakiś napis w nawiązaniu do młodej pary, a tu coś takiego innego. Chociaż myślą przewodnią zawarcia sakramentu małżeństwa jest właśnie miłość, chociaż wiele odmian miłości mamy, ale no. Wesele było w ogóle cudowne. Wczoraj spałam tylko dwie i pół godziny. Wróciliśmy jakoś o czwartej nad ranem. Cała sala się bawiła do rana praktycznie. O czwartej nad ranem położyłam się spać koło piątej, o wpół do ósmej już wstawiała, wstawałam, bo miałam zamiar pójść do kościoła na dziewiątą, jednak potem w sumie poszłam na dziesiątą trzydzieści.
Ale co mi się jeszcze przypomniało, że jak byłam w Katowicach ostatnio, to jeszcze przed y, samym pójściem na pociąg <clears throat> w drodze powrotnej wyszłam do Hebe <clears throat> i postanowiłam kupić sobie perfumy, bo te moje Vivien już się skończyły. I tak jakoś na szybciora, zupełnie na spontanie sięgnęłam po pierwszy taki e, ładniejszy, powiedzmy, zapach z brzegu, który tak mnie trochę przyciągnął. Tak myślę. I to jest on. Miraculum Absolute. E, z takim pięknym cytatem, mm, po angielsku co prawda. Beauty is now uh, you, you feel uh, inside and to re, uh, przepraszam, jeszcze raz. Ja, <laughs> ja tak, ten angielski u mnie to tak trochę kuleje, wiecie. E, beauty is now, uh, be, nie, beauty is how <laughs> you feel inside and in it reflects in your eyes. E, czyli piękno jest tym, co czujesz w środku i co odbija się w twoich oczach. Podpisane Sophia Loren. I, i mi się przypomniało, jak kiedyś natrafiłam na takie zdjęcie, w którym Sophia Loren e, pojechała do Afryki i tam e, patrząc e, na te małe dzieciaczki, e, e, ciemnoskóre, tak, e, zaczęła, widząc jak one chorują, widząc te epidemie, widząc jaki jest brak dostępu do leków, do szczepień, ona zaczęła nakładać na nie dłonie. I jest takie zdjęcie właśnie z tym jej gestem nałożenia rąk na dziecko, które użył doktor Lewandowski w swojej książce Metoda B S M. Generalnie chodzi tam o, on to nazywa biostymulację mózgu. Nie chcę teraz wnikać za bardzo w szczegóły ani oceniać, bo No cienka jest taka granica yy, między wszystkim, co opiera się na pewnego rodzaju metafizyce. Nie będę tego rozwijać i za bardzo się w to nie zagłębiam, jednak chodzi mi o sam gest tego nakładania rąk. Dla mnie to jest piękny gest wyrażający miłość i miłosierdzie. I, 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 i tutaj ja nie wiem, czy Sophia Loren jest osobą wierzącą. Myślę, że tak. Myślę, że bardzo tak. I to mnie właśnie tak ujęło i to mi się właśnie tak przypomniało w związku z tym Miraculum. To też oznacza mirakle, tak, to chyba cud. Tak myślę. Tak, o ile dobrze pamiętam. No i to tak na szybciora chyba tyle z mojej strony. Dzisiaj nocny dyżur, więc troszeczkę czasu mam. Piękny poranek, cudownie jest po prostu. Wakacje się zaczęły. Uważajcie na siebie, dbajcie o siebie, trzymajcie się. A przede wszystkim trzymajcie się zawsze blisko Boga i Kościoła. Pa, pa!